Jesień. Wszędzie wokół roślinne truchło. W porze ciepłej jest tu obfitość roślinnego życia. Chodzę z apką i uczę się nowych gatunków. Ale nie zawsze tutaj tak było. Ten teren sprawia tylko pozór niezmiennego. W ostatniej dekadzie doznał gwałtownej przemiany. Najpierw, przed i po wojnie, było cywilizowanie tych połaci. Ulice z bruku, budyneczki hurtowni, kolejarskich biur, ogromna myjnia pociągów. Jednego budyneczku z płaskorzeźbami mi żal, bo tego już nie ma. Wyburzono wszystko przed Euro 2012 i dopiero na to przyszła natura. Nie powiem wszystkiego o wolnych torach. Nie jestem Bogiem, ale nie powiem nawet wszystkiego, co pamiętam. Te łąki nie mają spokoju. 2 lata temu przeorano je, niszcząc bujną już florę. Zrobiono to pod mieszkaniówkę z rządowego programu. Z niej nic nie wyszło, a roślinność mozolnie się odbudowuje. To jest obozowisko bezdomnych. Ale nie będziemy tu wchodzić. Idziemy do ZNTK.
Zakłady Naprawcze Taboru Kolejowego. Niegdyś potężny zakład pracy. Jeśli sądzić po kalendarzach ściennych, które widywałem w tutejszych pustostanach biurowych, ostatni robotnicy odeszli stąd około 2007 roku. Dzisiaj to poznański Czarnobyl, tylko zdrowszy, bo bez skażenia. Jemioła, pocałunków moc. Architektura tutaj jest z dwóch okresów. Niemiecki sprzed pierwszej wojny, ceglany ekspresjonizm. Drugi okres to lata komuny, kiedy zakład przeżywał rozkwit. Jest jeszcze trochę artefaktów z czasów robotniczych, ale coraz mniej. Nie ma tu gablotek jak w muzeum. W tych sceneriach mógłby być kręcony jakiś film. Ale w sumie po co, jeśli scenografowie zbudują sobie wszędzie, co chcą? Więc nie wiem, jakby najlepiej oddać tym halom sprawiedliwość. Zapierają dech. Przeprowadzać tu wycieczki? Tu w środku wyrosło drzewko i to nie jedno. Cud życia!
Przyłazi tu wiara głównie dwojakiego sortu. Pierwszy to bezdomni, czy jak się obecnie mówi, osoby w kryzysie bezdomności. Oni tu szabrowali. Taka rola destruentów w przyrodzie. Raz po raz wybucha też jakiś pożar, jak wypalają kable albo po prostu się grzeją. Rok temu zamarzł w którymś budynku bezdomny, ale żaden z nam znajomych. Krzyż! Krzyż wypełniony naftą i klonkrami. Druga grupa to młodzież, a nawet smarkacze, która przychodzi tu poeksplorować. Można powiedzieć, że jeżeli te hale mają się kiedyś zamienić w targowiska, dyskoteki czy galerie sztuki, to oni są pionierami. Trochę sztuki już tu jest, czyli rzeczy innych od prostego graficiarstwa. Czyści! Głupiec nie wie, że wszystko brudne będzie. Ruczaj życia i śmierci.
Wiszące ogrody Wildy. Idziemy dowiedzieć się, co jest darem życia. Lubię patrzeć na wtórną sukcesję natury, drzewa rozpierające beton, mech pokrywający asfalt. Miasto widziałoby tu nową dzielnicę z mieszkaniami, usługami, handlem. Moim zaś marzeniem jest ogłoszenie wolnych torów klinem zieleni. Przecież przewietrza śródmieście, a do tego są kliny. Albo jeszcze lepiej nazwać to użytkiem ekologicznym, żeby ochrona była prawna. Powiedzą mi, masz parki opodal. Ale parki w Poznaniu to miejsca sterylne, z krótko przystrzyżoną trawą. Wstęp mają tam tylko te gatunki roślin, którym się dozwoli. Reszta jest pielona i ścinana. Nie bez kozery mówi się zarząd zieleni.
A tutaj nikt naturą nie zarządza i ptaków dużo. Na ZNTK grasował, jak go nazywam, szalony napisowiec. Tutaj napomina, grozi surowo, bez precyzowania co. Albo pisze gdzieś zakaz wstępu, ale od strony wyjścia z terenu. Może kto raz wejdzie do ZNTK, już ma stąd nie wychodzić. Pamiątki po czasach PKP. Fotel dyrektorski. Te firanki, jak widać, były nie tylko w przedziałach pociągów. Architektura ZNTK nie ma swojego opracowania. Kiedy rozmawiałem z profesorką historii sztuki od Wildy, jedyne co miała do powiedzenia o tych terenach, to że nie są interesujące. A tutaj pracowały tysiące ludzi. Architektura, wiadomo, jest w stanie ruiny, ale cóż ma więcej wzniosłości niż ruiny? Jak to nie zachwyca? Jak to nie interesujące?
Patrzę, stróż. Trochę się przestraszam, bo 2 lata temu ścigał nas ochroniarski wilczur. Rozważam, czy dać girę, ale jakaś inercja mną zawłada. I zostaję.
Ja mówię, jak będziesz widział dzieci, to powiem, że tych policjantów zdjęcia robisz, to zaraz spierdalać będą.
Dobra.
No nie, nie, dzieciaki nie mogą tu być.
Tak.
Filmuję, filmuję, filmuję. Następny jest. Jeden tam był, drugi tu.
Naprawdę?
To.
O kurczę.
Tego mówię.
Bo to są takie ciekawe miejsca, tu takie plenery.
Chyba tam bliżej nie przychodź, bo tam są kamery.
Tak, dobra, to tylko ten magazyn.
Tutaj, tu pod oknami też nie, bo sięgnie tak daleko, nie? Ten, ale tak tu ma to wszystko chodzi, gdzie chce.
Dobra.
Tam przy wagonach?
Jeszcze nie.
A to tam są wagony.
Tak?
No, dwa.
Dobra, to dzięki.
No to idź, no tu, chodź, tu, to możesz iść. Chodź do tych krzaków tu.
Dobra.
Do tego przejścia to możesz iść.
Okej, a pan tu jest...
No, no, dzieciaki, nie?
No.
To można krzyczeć tym policjantem, nie? To żeby to, bo no, oni za dużo pozwalają już.
A pan jest stróżem tu?
No.
Okej.
No, ja mam 26 hektarów.
No kurczę.
To całą mam, aż tam pod ten. Ale wieczorem nie chodzimy.
No.
Bo ja samemu nie wolno mi.
A kot?
To ja, to ty byś...
Idź do tego budynku tam. A to wejdziesz, nie? Ale pod strachem, nie?
No.
Bo nie wiem, kto tam co je, nie?
No właśnie.
A, no, no to.
A kot to pana jest?
Ty gdzieś stracił, czy chory? To tam było, że tutaj jednemu cegłą owinęli cegłę w ten, jak szedł i mu czepli, nie? Bo to panika się zrobiła, nie?
No.
Ale to miał broń, miał wszystko, miał i mu wszystko zabrali, nie? No i dajcie ten, odzyskali, bo tam złapali, nie?
No.
Łapankę zrobili, złapali, ale co to daje? No ja tego nic nie noszę, ja przy tym tego nic nie noszę, ja pierdolę wszystko.
<laughs> No i słusznie.
To w dupie to mam. Dlatego mojego stanowiska pilnuję, żeby mi nikt nie porwał, nie?
No.
Tam, powiedz, do takiego budynku do góry, aż nie tam. Wejdziesz, nie, ale jakieś jasne wszystko, nie? Ale jak taki strach, nie?
No dokładnie, dokładnie. A kot to pana jest?
No to kotów jest pełno.
Pełno.
I ten, i lisów też.
No.
Nagrywasz mnie, nie?
Nie, tu nagrywam wszystko. No dobra, to w takim razie tu się przejdę i wracam.
Nie nagrywaj mnie.
Ja nie nagrywałem, tylko rozglądam się, co by tu jeszcze nagrać.
Ja dostanę popalić. Bo dostanę za to, że w chałupę wam łazi. Nie,
A pan tu pracował kiedyś? Pan tu pracował kiedyś w tym ZNTK?
To tutaj no na zmianę, nie?
No.
To nadmianowe, to chyba to jest ochrona, nie?
Aha.
No, to...
A tu często są pożary?
My mamy was wyganiać, wpisywać was i wyganiać, nie?
No.
Z zakładu, nie?
Tak.
Bo taki jest przepis.
Ja zaraz idę sobie.
No i ty to idź swoją drogą, gdzie chcesz, no, ale No, nie nagrywaj mnie, bo będzie
tu skręcam. Dobra. Do widzenia. Dobra. Dobra.
Raz przyprowadziłem tu klasę gimnazjalną z nauczycielkami. Oprowadzałem ich po fyrtlu i pomyślałem, żeby zajść tutaj. Na wejściu zaczepił nas żul i powiedział, żebyśmy uważali, bo jak coś nam się stanie, to będzie na niego. Znać po tym, że to żule czują się gospodarzami tego miejsca.
Kierujemy się do największej z hal, która od strony torów kolejowych była emblematyczna ze swoim neonem. Wpierw jeszcze mural robotniczy. Jakaś miernota zamalowała dół, jakby w okolicy było mało pustych ścian. Jest tu przejmująco. Ta budowla zdaje się mówić. Co mówi? Co każdy sobie wymyśli. Do mnie powiada: „Nie burzcie mnie”. Tu jest jak w Cielsku wieloryba. Ale pora już stąd iść.